Halo, halo, halo Tomku, halo Staszku, tutaj Moto, witam Państwa przed telewizorami. No mamy swój język taki migowy, Bernard już trochę też umie, o, pokazuje tutaj ça va, ça va bien, vamos, jedziemy, wyprzedzamy, ale także mamy wszystko dograne. Kanapek niestety nie było. Nie ma Agnieszki w village'u, także kanapek nie ma kto mi robić. Wszystko jest pod kontrolą, damy radę. Nie ma obawy. A dzisiaj taki peleton ospały. Właśnie nawet takiego ruchu nie ma jak na tym czwartym etapie, gdy jechałem w kolumnie. Mniej kolarze się zatrzymują, mniej zatrzymują się właśnie nawet i za potrzebami fizjologicznymi. Chyba wczoraj bardzo dużo wypocili na tym trudnym górskim etapie. Ale nie mamy Polaka w odjeździe, to za chwilę spróbujemy z Bernardem przeskoczyć do tej ucieczki i będzie Polak z przodu. Okej, do usłyszenia, tutaj Moto. My też już mieliśmy, przez chwilę się zatrzymaliśmy za, za peletonem i później był taki akurat lekki zjazd, gdy goniliśmy. No i Bernard tam pokazał, co potrafi. Była jazda niezła. To może jakby tak Łukasz Wiśniowski gdzieś tam nam na koło, nikt by nic nie wiedział i byśmy go przeciągnęli troszeczkę do przodu. Tak żartując oczywiście.
Myślę, że jego rower ma trochę za mało koni i mógłby nie dać rady utrzymać wam, wam koła.
Ale jedzonko, Bernard. Nie wiem, czy widać to, co mamy. Jesteśmy uratowani! I nie tylko dzisiaj banany, ale kan- coś tutaj będzie w tej torbie więcej od, kan- od bananów. <laughs> Także, także tak.
Do usłyszenia podczas kolejnych relacji. Dziękuję, Dariusz Baranowski.